Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj w sumie tylko tak na chwilkę, nie wiem, czy to będzie łączony vlog z dzisiejszego dnia i z jutrzejszego. Zobaczymy, ile materiału uda mi się nagrać. Dzisiaj mamy, słuchajcie, dzień przed moim występem. Jutro godzina 13:30 mam występ na urodzinach Radia Jard nad Zalewem w Wasilkowie. No i powiem Wam szczerze, że już się nie mogę doczekać. Dostaję od Was bardzo, bardzo dużo pytań. Mam nadzieję, że trochę Was się tam pojawi, że będzie fajna, przyjemna atmosfera. My wysprzątaliśmy właśnie w domu. Mamy jeszcze misję posprzątać w szafie, na dole, w korytarzu. Trochę tych zimowych, jesiennych rzeczy posortować, letnich posortować, wiecie, bo zrobił się tam po prostu armagedonik. Także taki jest plan i jeszcze szybko teraz jedziemy do Lidla kupić kilka rzeczy. Także może jak uda mi się coś kupić, to Wam pokażę, no zobaczymy. Także tak wygląda sytuacja. Dzisiaj też chciałabym sobie troszeczkę się samoopalaczem wysmarować. Nie wiem jeszcze czy, bo wiecie, ja nie przepadam za bardzo za samoopalaczem, także nie wiem, czy będzie to całe ciało, czy będą to tylko nogi, ponieważ będę miała jutro taką sukienkę za kolano, więc fajnie by było te łydki trochę opalić i wydaje mi się, że będę chyba używała Saint-Tropez tego w piance, także to Wam jeszcze powiem, zobaczymy, a póki co uciekamy. Miejscóweczka. Samochody jeżdżą sobie tutaj po parapecie.
Ale pokazałam zygzaka, prawda?
No pokazałam, proszę bardzo, tu jest zygzak, o. Kochani, zaczęliśmy używać tych nowych water wipes i muszę Wam powiedzieć, że super. Tak samo jak te poprzednie, te z ekstraktem z orzechów mydlanych. Czekajcie, sprawdzę, żeby Wam tutaj nie namieszać. Chusteczki nasączane czystą wodą z dodatkiem ekstraktu z orzechów mydlanych. Super się sprawdzają. Także polecam. Kochani, pokażę Wam szybko zakupki. Tutaj mamy tak, tortille, tortille, bo mamy, słuchajcie, pierś z kurczaka, więc stwierdziłam, że trzeba zrobić. Tutaj mamy krewetki, borówki, moje ukochane, ja uwielbiam borówki. Leoś tak samo, czy to do owsianki, to do jogurtu właśnie z musli. Tutaj mamy taką szarpaną sałatę, jest naprawdę pyszna na kanapki. A tu cukinię. Wzięłam żółtą i wzięłam trzy zielone. U nas już pierwsze dwie cukinie się pojawiły, ale jeszcze cały czas czekamy w ogródku, także będzie dzisiaj robione leczo. Tutaj mam dwie czerwone papryki też do leczo. Ulubiona woda Leosia, ulubione winogrona i te ciemne, i te jasne. Leo uwielbia winogrona. I mamy banany. I te banany są jeszcze, tak wiecie, słabo dojrzałe, ale ja takie bardzo lubię. Tu jeszcze mogę Wam pokazać, mamy tak, pasatę, już mięso, wędliny, wszystko schowałam, także to, co mi zostało, jeszcze Wam po prostu pokażę. Pieczarki, tak jak mówiłam, pasata, ziemniaczki, ulubione takie musy Leosia, ogóreczki małosolne, pomidory, jogurt bez laktozy, nigdy go nie próbowałam, także mam nadzieję, że będzie Pyszny.
No, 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 no.
Patrzcie, jak ja tego nie cierpię. Krzysiek to kiedyś w Londynie pił, ja tego po prostu nienawidzę. Dr Pepper. To jest okropne. Dajcie znać, czy lubicie. Moje ukochane wody, nasze ulubione mleczka. I tutaj wzięłam jakiś płyn do podłóg. Nie wiem, co to jest, do mycia paneli, także zobaczymy. I słuchajcie, wzięłam jeszcze Leosiowi takie parówki. O, jakieś tam piratki z indyka. Po prostu. Mamy tu jeszcze jakieś pieczywo. I to wszystko. No i kochani, słuchajcie, także takie nasze zakupy. Tam jeszcze zapas cisowianek stoi, bo staram się naprawdę teraz dużo tej wody pić. Po prostu mój organizm chyba tego bardzo, bardzo potrzebuje. Także ja to rozpakowuję wszystko, zabieram się za leczo. Później już przygotuję dzieciaczkom ubranka na jutro, wykąpię się, wyjmę ten samopalacz, pokażę Wam, na który się zdecyduję. Zobaczymy, mam nadzieję, że nie narobi mi plam po prostu przed jutrzejszym występem. 9:30 mam makijaż jutro u Kingi, w Kinka Zone, także zabiorę Was ze sobą. No i co? I tyle. Karol i Ewela też z nami jadą, więc będzie na pewno wesoło. A tu proszę bardzo, Leosia, gazetka i kredki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
<laughs> 11, 11.
12.
Tak. A tu proszę, lileczka. Lileczka. Słuchajcie, a to jest hicior nad hitami, czyli zupa pomidorowa w kubeczku bez makaronu. Proszę bardzo, jak pięknie pije chłopak. Zobaczcie, jak pije pięknie.
Do you wanna take a ride with me? I'll take you to the other side. For real. We've been driving with the lights out, baby, till the night's out, baby. And girl, you're always on my mind. No sleep, you send me into overdrive. So.
Ostatnio trochę nowości też do mnie przyszło. Tutaj na przykład mam najnowszą serię od Bath and Body Works, która premierę będzie miała no, za kilka dni, także zapach jest naprawdę sztos. Także troszeczkę nowości. Muszę to wszystko wypakować, porobić zdjęcia, wrzucić na Instagram, pokazać Wam, bo wiem, że też mam dużo fanów właśnie tej marki Bath and Body Works. Mam też tutaj nowości od mojej ukochanej marki Love Beauty and Planet. Słuchajcie, jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że uwielbiam szampon do włosów, odżywka i balsam z tej poprzedniej serii z kwiatem mimozy. Ogromny sztos. Natomiast tutaj nowy zapach, nowe produkty, także nie mogę się już ich doczekać. Aż zacznę testować oczywiście. Osiu, czy ty widziałeś, jakie my piękne zaproszenie na wesele, na ślub dostaliśmy od wujka Karola i cioci Eweli?
Zobacz, jakie piękne kwiatuszki.
Mama, a wszyscy przyjdą na przyjęcie cioci Eweli?
Tak, będzie duże przyjęcie, wszyscy pojedziemy i już nie możemy się po prostu doczekać. Także Karol i Ewela we wrześniu biorą ślub, mój starszy brat.
Ale
Nie mogę się już doczekać. Co, kochanie?
teraz?
Nie, jeszcze nie, jeszcze troszkę, jeszcze nie jutro, myszeczko, jeszcze troszkę czasu minie, ale już niedługo, także mój starszy brat żeni się.
Czy jutro?
Super. Patrzcie, jakie fajne zaproszenie. Kochani, dzieciaczki już śpią praktycznie, Nelcia zasypia. Krzysiek czyta książkę Leosiowi, Leoś też już będzie zaraz spał. No i co? Ja za chwilę zabieram się za kąpiel, za peelingowanie i będę nakładać samoopalacz. No nie wiem, naprawdę się śmieję, czy to jest dobry pomysł. I już Wam za chwilkę pokażę progres budowy. No dobra, póki jest jeszcze widno, to progresik prezentuje się tak. Tu jest jeszcze rusztowanie. Zobaczcie, mamy już daszek, blachę, są już okna, tylko jeszcze jest folia na nich. I widzicie, tak to wszystko tutaj już wygląda. Proszę bardzo. Także jest duży progres. Zamówiliśmy już takie balkoniki tu francuskie. Jeszcze z przodu trzeba zrobić daszek, oświetlenie. No i później panowie znikają, bo mają bardzo ważną pracę do zrobienia na kilka tygodni. No i będziemy już zaczynać robić środek, także powolutku, ale do przodu. O, czekajcie, pokażę Wam jeszcze, jak to tutaj wygląda. O tak właśnie. Ok, kochani, już Wam pokazuję, co ja tutaj mam. Słuchajcie, to jest balsam brązujący, więc on raczej mi tak szybko opalenizny nie da zrobić, ale jest naprawdę świetny, uwielbiam go. Także balsam to po prostu, wiecie, budujemy krycie, ale polecam. No i ja chyba skorzystam z tej oto pianki, to jest ta nowość, jeszcze jej nie używałam. Watermelon, także pewnie będzie przepięknie pachnieć. Brązująca pianka, Saint-Tropez oczywiście, bo jeżeli produkt brązujący, już Wam mówiłam, to tylko Saint-Tropez i do tego mam rękawiczkę. No i coś, słuchajcie, co dzisiaj będę też testować pierwszy raz. Zobaczymy, jak to serum się u mnie sprawdzi. Słyszałam bardzo dobre opinie na temat tego produktu, także jestem bardzo, bardzo ciekawa. Także ja się zabieram za swoją pielęgnację, później jeszcze tylko dzieciom ubranka na jutro przygotuję, bo mówię, rano wstajemy, ogarniamy się i na godzinę przed 10, miałam być na 9:30, ale w sumie Kinga przestawiła na 10, umówiłyśmy się na 10, także rano nie będzie czasu, żeby wszystko poogarniać, więc wszystko sobie dzisiaj przygotuję. No i oczywiście mam jeszcze rękawiczkę, także trzymajcie kciuki, żeby te nóżki się fajnie opaliły. No dobra, kochani, wiedziałam, że to się tak skończy.
Znowu użyłam swojego ukochanego produktu. Mogłam to zrobić trochę wcześniej i stopniowo budować opaleniznę. No ale nic. <laughs> Przynajmniej nie będę się denerwować, że jestem jakaś za żółta jutro, czy mam jakieś plamy. Także znowu postawiłam na swój produkt od lat numer 1, Saint-Tropez. To jest ten balsam brązujący. Przepięknie pachnie arbuzem, no i wiem, że nie zrobi mi krzywdy. Także nie będę jutro jakaś mega ekstra opalona, tylko taka delikatnie skórka będzie muśnięta słońcem. Ja już się z Wami żegnam, do zobaczenia już jutro w kolejnym vlogu. Buziaczki i pa pa!
Place. Girl, your love is out of space. You came in at the right time, right place. Girl, your love is out of space.